Siema, właśnie ruszyliśmy z Gdyni do Pszczółek, tam jest taki fajny tor. Gliwacz z BMW Zdunek zaprosił mnie na upalanie miniaków. No to nie odmawiałem mu, żeby mu przykro nie było. Jakoś to będzie. Jedziemy, będzie frajda.
Sprzedawać, jak się inni bawią. Ja jestem Artur Gliwa, jest z nami Michał Pająk. Michał pracuje z nami od niedawna. No i dołączył świeżo do nas kolega Piotr. Samochody, jakie dzisiaj przywieźliśmy do zabawy, to oczywiście F56, czyli trzydrzwiowy hatch, kwintesencja mini w wersji Cooper S. Najnowszy model Countryman w wersji Cooper S.
Tak, to już trzeba mieć konfigurację we krwi, żeby tak pojechać. To za pierwszym razem się tak nie pojedzie.
Nie, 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 nie ma szans.
Za drugi.
Za drugi.
Ale że się da, nie?
To, że się da, to na pewno.
Tu spokojnie.
Więc też ma to znaczenie, ile deklarujemy, jaką wartość.
Do prawej ciach. Prostujemy. Przyhamować, przyhamować, nie pójdzie. Prostujemy koła. Ok. Okej, idzie, dobrze. Podróż zewnętrzną, zwolnić, przyhamować, przyhamować.
Coś podobnie jak ten kolor, tylko że w macie.
Powrót do salonu, już Cooper Works. Cudne auto.